Magda Adamowicz, dzień dobry. Pierwszy tydzień września przynosi nam całą gamę pogodowych atrakcji, ale letnich. Będą burze, będą wysokie temperatury. Niestety niektóre ze zjawisk mogą okazać się dla nas groźne. I te burze będą pojawiać się już tej nocy na południu i na północy kraju. W pasie od południa przez centrum aż po północ będą również pojawiać się przelotne opady deszczu, a dodatkowo w drugiej części nocy na północnym zachodzie może również być ograniczona widoczność. To ze względu na mgły, które lokalnie ograniczą nam właśnie widzialność do 200 metrów. Temperatura w nocy spadnie do 12 stopni w Szczecinie, 16 stopni prognozujemy w Łodzi, a najcieplejsza noc będzie w Warszawie, tutaj 17 stopni. W ciągu dnia dalej Polska będzie znajdować się pod wpływem niżu i frontu atmosferycznego z nim związanego. Ten front przyniesie przelotne opady deszczu w centrum, na wschodzie oraz na południu kraju. Deszczu będzie niewiele, do 5 litrów wody na metr kwadratowy, ale uwaga, bo w drugiej części dnia na południowym wschodzie może również zagrzmieć i wtedy deszcz może padać intensywnie. W pozostałych regionach, czyli na zachodzie i na północy, przez cały dzień pogodnie, no i ciepło. Na termometrach nawet 27 stopni w Lublinie, 25 w centrum, a najchłodniej, choć wciąż ciepło, będzie w Olsztynie. Tutaj 22 stopnie. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie będzie się wahać. Co przyniosą nam